Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I ostatnia praktyka. Wspominaliśmy, że w tym całym zestawie praktyk, tych konkretnych działań, których celem jest wzmacnianie, pogłębianie, budowanie, rozwijanie jedności małżeńskiej, jedności w małżeństwie, tego wymiaru duchowego, owego jednego ciała, jeszcze wspomnimy, przybliżymy praktykę codziennej wspólnej modlitwy małżeńskiej. Codziennej wspólnej modlitwy małżeńskiej. Tu może doprecyzuję. Bardzo ważne jest to, abyśmy się indywidualnie modlili. Jesteśmy osobami wierzącymi i pewnie od małych dzieci zostaliśmy przez rodziców właśnie w to wdrożeni. Od małego dziecka byliśmy zachęcani, aby najczęściej właśnie wieczorem przed położeniem się do łóżka przyklęknąć i się pomodlić. Podziękować Panu Bogu za przeżyty dzień, poprosić o dobrą, spokojną, bezpieczną noc. Często to też polegało na tym, że recytowaliśmy nauczone nas, wyuczone nas przez rodziców modlitwy. Być może tak jest ciągle do dnia dzisiejszego, że są to po prostu nauczone modlitwy, czyli nasz pacierz. Bardzo ważną praktyką jest, kiedy już jesteśmy rodzicami, abyśmy codziennie razem modlili się wraz z dziećmi. I to jest nasza modlitwa rodzinna. Najczęściej w pokoju jednego z dziecka. Ale kiedy już jesteśmy w sypialni, i teraz też nieraz tak powtarzam, za zamkniętymi drzwiami, żeby dzieci też ewentualnie nie słyszały intencji, które wypowiadamy, bo często są to intencje takie bardzo, bardzo intymne, nasze osobiste. Klękamy obok siebie i klęcząc obok siebie głośno się modlimy. I to jest właśnie ta wspólna modlitwa małżeńska. I też pozwalam sobie mówić, że w tej praktyce modlitewnej małżeństwa, rodziny, modlitwa małżeńska jest najważniejsza. Chodzi o to, żebyśmy mieli świadomość, jak ważna jest ta modlitwa, jak ważna jest właśnie ta praktyka, abyśmy codziennie wieczorem razem się pomodlili. No i co mamy odmawiać w takim razie? Też często jest takie pytanie. Może dziesiątka różańca, może koronka do Bożego Miłosierdzia, może litania, ulubiona litania albo litania do ulubionego świętego. Owszem, ale coś niezwykłego.
Bo Pan Bóg dał nam, małżonkom, formułkę modlitwy małżeńskiej. Po prostu podyktował. I to zostało zapisane. Tekst, który mamy się modlić. Odnajdujemy go w Księdze Tobiasza. O Księdze Tobiasza jeszcze powiemy i o wielu szczegółach zawartych w Księdze Tobiasza, ale tutaj w 8 rozdziale Księgi Tobiasza, w wersetach od 5 do 8, a więc Księga Tobiasza, 8 rozdział, wersety od 5 do 8, znajdujemy taki tekst. Bądź uwielbiony Boże Ojców naszych i niech będzie uwielbione imię Twoje na wieki przez wszystkie pokolenia. Niech Cię uwielbiają niebiosa i wszystkie Twoje stworzenia po wszystkie wieki. Tyś stworzył Adama i stworzyłeś dla niego pomocną ostoję Ewę, jego żonę. I z obojga powstał rodzaj ludzki. I Ty rzekłeś, nie jest dobrze być człowiekowi samemu. Uczyńmy mu pomocnicę podobną do niego. A teraz nie dla rozpusty biorę tę siostrę moją za żonę, ale dla związku prawego. Okaż mnie i jej miłosierdzie i pozwól razem dożyć starości. I powiedzieli kolejno amen, amen. Kim są owi oni? <laughs> Bo tutaj jest liczba mnoga. Powiedzieli kolejno. Sara i Tobiasz, młodziutcy małżonkowie, no w zasadzie jeszcze w tej chwili, kiedy się modlą, nowożeńcy, ale o tym jeszcze powiemy. I to rzeczywiście jest taka praktyka, o jakiej od początku naszego rozważania mówimy. Kiedy oni razem, głośno, klęcząc obok siebie, recytują ten tekst. Ale właśnie o to chodzi. Recytują ten tekst. Czyli Pan Bóg nam podyktował. Natchniony autor zapisał treść, którą mamy się codziennie modlić. I zauważmy, w zasadzie od początku tego tekstu, krótkiego tekstu, wybrzmiewa uwielbienie. Bądź uwielbiony Boże Ojców naszych i niech Cię uwielbiają niebiosa po wszystkie wieki. A więc młodzi małżonkowie uwielbiają Pana Boga za to, że stworzył małżeństwo, za to, że są małżeństwem. Pan Bóg podyktował, tu mamy pewną analogię, bo przecież kiedy już nadchodzą czasy Jezusa, ten tekst pochodzi z okresu 200 lat przed Jezusem. A więc od podyktowania tej treści, tej modlitwy upłynęło 200 lat i są już wokół Jezusa uczniowie i mówią: Panie, naucz nas się modlić. I co wówczas Jezus robi? A wy módlcie się tak i recytuje: Ojcze nasz, któryś jest w niebie. No, apostołowie słyszeli, ewangeliści zapisali i ponad 2-miliardowe chrześcijaństwo dzisiaj, a przez cały ten okres również 2000 lat, całe chrześcijaństwo modli się tą modlitwą w wielu okolicznościach. Modlitwą, którą dał Jezus, Ojcze nasz. I tu mamy podobną sytuację. Pan Bóg dał nam modlitwę, dał nam formułkę modlitewną. I sam wskazał, że kiedy jako małżonkowie się razem modlimy, To mamy go po prostu uwielbiać. Pan Bóg nas do tego zachęca, abyśmy klęcząc razem uwielbiali Go za to, że jesteśmy małżeństwem. Tak precyzyjnie to zostało tu wyrażone. Spokojne odmówienie tej modlitwy zajmuje jedną minutę. Doba ma 1440 minut, a Pan Bóg do nas małżonków mówi: dajcie mi jedną minutę. Przyklęknijcie, wyrecytujcie. Wiele lat temu przygotowałem też taką kartkę. Tu jest akurat wizerunek świętego Rafała Archanioła. O nim jeszcze powiemy. On jest również bardzo ważną postacią obecną w księdze Tobiasza. Ale na odwrocie tej kartki, bo o to przede wszystkim chodziło, jest ta modlitwa w formie kolumny, a więc takiej formułki bardzo czytelnej, co bardzo ułatwia też odmawianie tej modlitwy. Ciekawostką jest to, że ona ma swoją nazwę. Gloryfikatur. Od pierwszych słów, bądź uwielbiony. To wyrażenie bądź uwielbiony po łacinie brzmi gloryfikatur. I tu znowu odkrywamy bardzo ważną zresztą analogię. Dlatego, że w modlitwie Kościoła, w codziennej modlitwie Kościoła w Jutrzni jest Benedictus. Codziennie jest on odmawiany przez wszystkie osoby i wszędzie tam, gdzie odmawiany jest brewiarz. Benedictus. Benedictus od pierwszego wyrażenia, błogosławiony Pan Bóg Izraela. Słynna pieśń Zachariasza. Natomiast w tej codziennej modlitwie brewiarzowej, w nieszporach, a więc w modlitwie popołudniowej, jest Magnifikat. I skąd nazwa? No właśnie od pierwszego wyrażenia. Wielbi dusza moja Pana. Ta pieśń uwielbienia Maryi. Tu jest też ważna analogia, że w obu przypadkach mamy do czynienia z modlitwami uwielbienia, Benedictus, Magnificat, a tu jest nasza modlitwa uwielbienia. I ona ma również swoją nazwę, tak jak tam jest Benedictus w Jutrzni, tak jak w Nieszporach Magnificat, tak my mamy swój brewiarz, Gloryfikatur. Tyle tylko, że z takim niezwykłym ukłonem ze strony Pana Boga pod naszym adresem, bo tylko jedną minutę zajmuje spokojne odmówienie tej modlitwy. A więc jeszcze raz bardzo, bardzo gorąco do tego zachęcam. Czyli oczywiście bardzo ważne jest to, o czym mówiliśmy, świętowanie każdej rocznicy ślubu, ta nieustanna modlitwa za współmałżonka, noszenie obrączki. No i oczywiście na samym szczycie tych praktyk coniedzielny wspólny udział w Eucharystii. Jeszcze raz to powtórzę. Nie ma życia sakramentu małżeństwa bez sakramentu Eucharystii i praktyka coniedzielnego wspólnego udziału w Eucharystii jest dla nas małżonków praktyką najważniejszą. Najważniejszą. Ale, no właśnie, między niedzielą a kolejną niedzielą i w niedzielę wieczorem również, właśnie ta nasza, ale już tylko nasza, Wspólna, codzienna modlitwa małżeńska. I to jest całość tych praktyk jednego ciała. Jesteśmy jednym ciałem, jako ta rzeczywistość duchowa, jako małżeństwo sakramentalne. I w ten sposób, jeszcze raz, pogłębiamy, utrwalamy, rozwijamy naszą jedność małżeńską. A dzisiaj wspominaliśmy codzienna, wspólna modlitwa małżeńska. Szczęść Boże. Dziękuję.